Siemano, tutaj Strongerq, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z serii Nowy Świat. Tak, jest to drugi odcinek z tej serii, czyli jak już widzicie, coś się tu zmieniło, nie ma tutaj mojego łóżka, ani moich skrzynek, co było w poprzednim odcinku. Tak, skończyliśmy tutaj w poprzednim odcinku, a teraz troszkę się zmieniło. No jak widzicie, już ścieżka prowadzi dokądś, może tak nie będę pokazywał jak na razie. Ubiorę sobie zbroję. Płotek, po co ja ten płotek tutaj dałem? Nie wiem, ale dobra, F5, tak żeby mogłem swobodnie latać. O, widzieliście mój domek, ale za chwilę do niego przejdziemy. Pierw może chciałbym wam pokazać tak, co się zmieniło w farmie. Muszę wam powiedzieć, że moja rozgrywka troszkę mnie wkurzyła na tym save'ie, ponieważ próbowałem grać modyfikację Mo Creature nie, i Ray Minimap, ale niestety wszystko mi się usunęło w skrzynkach, cały ekwipunek mi wyczyściło. No dobrze, że nie miałem diaksowego setu, tylko kilof mi zniknął i tam parę diaksów, wszystko ze skrzynek, co tam jest mój domek, wszystko co w moim domku było w skrzynkach, wszystko znikło, musiałem wszystko od nowa zbierać, naprawdę się wkurzyłem. Tak, tutaj się nic o wiele nie zmieniło, tylko konia tam dałem, jak widzicie, on też usunęła mu się diamentowa zbroja, więc naprawdę nie fajnie to było. Ale tak, tutaj ścieżki nie było w poprzednim odcinku żadnej, teraz już jest tutaj ścieżka prowadząca do mojego domu. Domek budowałem pierw na kreatywie na innym świecie, a potem tutaj na singlu go odtworzyłem, na survivalu znaczy się, tak żeby niczego na kreatywie tutaj nie zrobiłem w tym domku. Wszystko jest zrobione na survivalu, tak. Możecie wierzyć, możecie nie wierzyć, na końcu pokażę wam screeny, jak budowałem ten domek. Takie właśnie domek się prezentuje z każdej, <laughs> nie umiem się wysłowić, z każdej strony domek prezentuje się inaczej i dość taki dziwny styl ma. Może muszę sobie tutaj podjeść, bo nie mogę biegać. Tu zrobiłem taką mini farmę, ale to przed chwilą. No i tak się domek prezentuje, on nie ma żadnej piwnicy, a zawsze miałem domki z piwnicami. Jeszcze właśnie niedokończony troszkę jest, bo szkła nie umiem tutaj piasku nigdzie znaleźć. Ale jak znajdę jakieś takie większe pustynię czy coś, to od razu tutaj wkleję to, znaczy postawię to szkło do tych okien. Tak, domek się prezentuje tak, może wejdziemy sobie od razu od frontu, tak jak go budowałem. Tak, są trzy wejścia tutaj, z każdej strony można się dostać, tak właśnie fajnie. I tak, można sobie tutaj oczywiście wejść. Tak, na razie tutaj jest wszystko z kobla zbudowane, ale myślę, że w przyszłości zmienię to na deski albo na drewno, tak, na drewno czy na wełnę, tak żeby się fajnie prezentowało. Tak, może przejdziemy sobie dookoła, no tak właśnie tutaj nic za bardzo nie ma dookoła, ale na pewno się coś tutaj pojawi. Tutaj taka moja mała kuchnia. No wszystkie itemki mi znikły, na razie są te, co jakieś 2 godziny grałem i udało mi się zebrać. Tak troszkę tego już jest. O, ziemniaki sobie wezmę.
I tak, tutaj jest mój taki magazynik na samym środku. Troszkę tutaj itemków, no jak widzicie, wszystko mi znikło, jedynie kobla troszkę nazbierałem, drewna troszkę też mam. Tak to mi wszystko znikło, żelaza mam mało, a miałem prawie 3 staki, naprawdę mi to wkurzyło. Jedyne, co sobie na game modzie tak zrobiłem, to dwa siodła i dwie diamentowe zbroje sobie zespałniłem. No gdyż znikło mi to, a naprawdę troszkę głupio jakby mi to, no jakby to powiedzieć. No znikło i tego nie mam, no nie ma się co rozczulać, więc sobie wziąłem, zespawnowałem dwie zbroje, dwa siodła, bo wcześniej też to miałem. No ale jednakże tego nie mam, to sobie zespałniłem, żeby było. Chyba to powiedziałem jakoś tak logicznie, bo teraz już nie myślę, tylko chcę wam pokazać górę. Tak, góra tutaj jest moje łóżeczko, w którym sobie śpię. Tutaj się jeszcze pewnie pojawią jakieś doniczki czy coś na tym, tak żeby to fajnie było. Czy nawet liany na szybach, to też będzie niezłe. Tak, tutaj będzie mój ten enchant. Na razie tutaj właśnie mam 30 level. Na waszych oczach teraz enchantuję kilof, który chcę mieć fortunę, bo mam też diaksy na tym save'ie i chciałbym wam oczywiście pokazać, że nie robię tutaj niczego na game modzie, tylko że po prostu diaksy też wykopuję sobie własnymi siłami. A więc tak, weźmiemy sobie kilof, szczęście 2 oraz wydajność. No myślę, że spoko kilof. Możemy nim diaksy za chwilę iść wykopać, bo mam już zaznaczone nawet, gdzie są. Ale tutaj, tak, tu będą moje, w tej skrzynce moje enchanty. Tutaj myślę, że jeszcze będzie potarka albo ten kowadło do naprawiania. Tak, domek prezentuje się tak, tutaj ma takie jeszcze balkony, bo wam nie pokazałem w sumie całego. Bo balkonik naprawdę fajnie się te góry z tego balkonu prezentują. To jest jeden balkon, balkony tu są cztery. Z każdej strony, z jednej strony są nawet dwa, ale to wam pokażę, jest jeszcze z tej. Tutaj taki balkonik, też fajne widoki są z tego balkonu. Tak, oraz kolejny balkonik, czyli tutaj jest taki podłużny, że można wejść tędy, tędy, tu może jeszcze jakąś ścianę zrobię, jeszcze tutaj właśnie ten domek jest w środku niedokończony, ale myślę, że po kolei jak będę surowce nowe zdobywał, to wam wszystko pokażę. Tędy sobie przyszedłem, to tędy sobie wyjdę. No i ostatni balkon jest z tej samej strony, co przed chwilą byliśmy, czyli po prostu tutaj taki już wyższy, na wyższym podniesieniu. O, jakieś konie tam widzę. Nawet dużo tych koni. Kiedyś nie umiałem konia znaleźć w Minecrafcie, teraz ich pełno jest, no. Dobra, lecimy sobie dalej. Dalej chciałbym wam pokazać, co zrobiłem, czyli po prostu moją kopalnię. Jest to na razie kopalnia, bo w przyszłości będzie to nic innego jak tylko portal do Netheru tam będzie. Troszkę się nakopałem, jednakże dwie skrzynki duże cobblestone'a mi znikły oraz troszkę tam itemków, które mi się też udało wykopać, jakiś węgiel, tam wszystko mi znikło niestety przez te modyfikacje, dlatego teraz nie mam żadnych modyfikacji, tylko jak widzicie tutaj z prawej strony na środku zgony, czyli po prostu licznik śmierci, żeby zobaczyć po prostu, ile tego wszystkiego będzie. Raz zginąłem, gdyż nie miałem żadnych itemków na początku, przyszedłem sobie tutaj zobaczyć, czy tutaj są też itemki w skrzynkach. No ale niestety nie było i zombiak mnie tu dopadł, patrzę, o, <laughs> działają zgony, więc naprawdę jest spoko. Tak, drugie co tutaj jest, to tak właśnie, to pomieszczenie jest na poziomie, zaraz wam powiem, F3, na poziomie 54. Będzie to skopane do poziomu 6, możemy w sumie tam przejść. Jak widzieliście, trochę kobla w tych skrzynkach już tam miałem. Oczywiście to nie jest wszystko, bo byłoby więcej, gdyby mi się nie usunęły moje skrzyneczki. Tu jest kurczaczek jakiś. Właśnie nie wiem czemu, ale cały czas mi kurczaki w tym. Pełno kurczaków mam właśnie w jaskiniach. Dobra, wykopiemy sobie te diaksy, które są tutaj. 3, 4, 5. O, dużo ich nawet. 6 rud skopaliśmy, mamy z tego 11 diaksów, więc naprawdę spoko. Ale to jeszcze nie jest wszystko, bo diaksy też były gdzieś, zdaje mi się, że tutaj. Spróbuję tam, może tak sobie wykopię po prostu. Tak, i gdzie one były? Chyba szło się tędy, nie jestem tak pewien do końca. Ale oczywiście spróbuję tutaj je znaleźć. Dobra, biegnę sobie tutaj, tutaj, ja je zaznaczyłem, o jest, tutaj, tutaj będą, bo zaznaczyłem je craftbookiem. Tak, widzicie, <laughs> znowu kurczak. Ich tu jest naprawdę, nie wiem czemu one się tu spełnią, ale naprawdę mam tutaj obławę kurczaków. Pełno ich tutaj jest. Kolejny, <laughs> widzicie, kolejny. Ale jajka przynajmniej mi dają, potem sobie jakąś farmę. Zawsze sobie tu zbieram te jajka. Dobra, kolejne diaksy. Pyk. 17 diaksów, nie jest źle. 24 diaksy na dwóch rudach. No, tylko ze szczęściem 2. Mogłoby być szczęście 3, to by jeszcze lepiej było. Ale nie narzekam. Troszkę diaksów mi przybyło. Moje pierwsze diaksy tutaj wykopane. Bo nie kopałem jeszcze, muszę wam powiedzieć, diaksów, gdyż no nie miałem kilofa odpowiedniego. Czekałem, żeby mieć właśnie 30 level i na waszych oczach tutaj ten zrobić, tyk, tyk, zrobić. Co ja miałem zrobić? Aha, żeby zrobić kilof i wykopać diaksy, tak, bo się zamyśliłem nad czymś innym. Tak, teraz wam tak wytłumaczę też po lekku, jakby wyglądało, a raczej jak będzie wyglądać ten portal do Netheru. Bo ja to skopię to wszystko tutaj do szóstego poziomu, tak jak widzieliście tam na, już schody są na dół zrobione. Wykopię to wszystko, zrobię tutaj taki na duży portal, taki nie taki normalny jest tam 3 na 5, tylko zrobię na przykład tam 10 na 30, taki duży portal i on będzie na środku jakiejś góry. No naprawdę ładnie się to może prezentować. O, troszkę mnie to boli, że tak mało tego wszystkiego jest. No ale niestety taki jest Minecraft, czasami trzeba przeżyć. Jestem ciekaw, czy na moich dwóch osadach, które są tam, jak wiecie, tak daleko, co mówiłem już w pierwszym odcinku, czy tam też się usunęły itemki w skrzynkach. Podejrzewam, że tak.
Dlatego nawet nie chcę tam zaglądać, bo bym był naprawdę wkurzony, bo tam miałem pełno skrzynek. Oh man. Dobra, lecimy szybko się wyspać, bo gonią mnie tutaj wrogie moby. Czasami też mi się tu creepery spawnią i tu wybuchają w tym miejscu, nie wiem dlaczego. Chyba że za mało oświetlone, ale to dopiero jak będę w... O nie, o nie, o nie, o nie. Tylko nie teraz, tylko nie teraz. Fuck! No i właśnie o tym mówiłem. Ale dobra, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, przynajmniej się wyśpię. I naprawię to za chwilkę, więc powinno być spoko. Tak, jesteśmy właśnie z powrotem. Tak, robimy sobie pyk. Właśnie tutaj nie mam teraz tego, ale myślę, że powinno być... O, płotki są tutaj, to już możemy tu naprawić. A tu naprawię właśnie zaraz. Tylko sobie pójdę na dół, zobaczyć, czy tutaj jest jakiś... Co tu też? Aha, to buchło z góry. Jeden ten. Pyk. A tu chyba już nie mam przetopionego. Nie mam, ale zrobimy tak i wrzucimy sobie do tych piecyków. I powinno się wszystko robić. A więc tak, to jest kolejny odcinek z tej oto mojego survivala, mojej mapki. Myślę, że powinien wam się spodobać, chociaż każdy zareaguje oczywiście inaczej. Mi się naprawdę tutaj przyjemnie gra, wszystko tutaj robię na survivalu, staram się nie oszukiwać, jedynie te zbroje właśnie, o, w sumie można iść założyć koniowi tą zbroję i siodło. Bo tylko to zespałniłem, nic więcej. Tak, tak. No i tak, ja już się z wami powoli żegnam, jeśli wam się podoba taka seria i to, co ja tutaj wyprawiam, to naprawdę dajcie kciuka w górę, skomentujcie film. No i tyle. Ja się oczywiście, jak patrzę i tam jest kilka lajków, i kilka wyświetleń, raczej kilkanaście wyświetleń i kilka lajków z tej serii, to naprawdę jestem przeszczęśliwy, że naprawdę podoba wam się to, co ja robię tutaj. Ale tak, dobrze, idziemy sobie tutaj, tutaj. Nie wiem, czy tego konia będę musiał z powrotem oswoić, bo on już był mój, z czego widzieliście w ostatnim odcinku. O, chyba nie będę musiał. Pyk i pyk. O, nie muszę. No to o tyle dobrze. Dobra, wsadzimy z niego. Będę musiał tutaj jeszcze wyżej wykopać, bo <laughs> zawsze jak schodzę z konia tutaj, to bije mnie do pół serduszka mi zawsze schodzi. Tak, te farmy tutaj jeszcze są, co widzieliście w kolejnym odcinku, ale one oczywiście będą tam za domkiem będą lepiej wyglądały i tam będą takie naprawdę mega farmy, bo tutaj to tylko mogę sobie przychodzić trzcinę na książki, na papier i na książki pozbierać. No i troszkę ziemniaków, żeby tutaj przetrwać, żeby nie zginąć za szybko. A więc tak, ja się z wami żegnam. Dziękuję za obejrzenie tego filmiku. Trzymajcie się do kolejnego.
W ogóle sorry za mój głos, bo jakoś tak właśnie chyba... Nie! Kolejny clipper, nie wiem, co ja z tymi clipperami tu mam. Wcześniej w kopalni to chyba ich z 20 było, nie żartuję. Szedłem sobie, tylko clipery zabijałem, albo same też wybuchały. A więc tak, ja się z wami żegnam, dziękuję za obejrzenie tego filmiku. Jeszcze może sobie tutaj zrobię tak. Póki jeszcze mogę, póki mój skin jest, bo ostatnio jak widzieliście, to nie było. Zrobię sobie może na tle domku taki pożegnalny, jakby to powiedzieć, pożegnalne tło zrobimy i będziemy się już naprawdę żegnać. Tak. A więc tak, ja was żegnam, dziękuję za obejrzenie tego filmiku. Trzymajcie się do kolejnych, żegnam was, na razie, cześć.